Wieczór był chłodny, a ulice miasta rozświetlały eleganckie witryny sklepów i restauracji. Ludzie spieszyli się do domów lub zatrzymywali, by zasiąść w ciepłych lokalach, gdzie pachniało świeżym pieczywem i pieczonym mięsem. W tym gwarze i blasku niepozorny chłopiec w podniszczonej kurtce stał przy dużym oknie restauracji, wpatrując się w stół zastawiony jedzeniem. Miał najwyżej 10 lat. Wychudzona twarz, zmarznięte dłonie schowane w zbyt krótkich rękawach i spojrzenie, w którym mieszała się nadzieja z rozpaczą. Brzuch burczał mu tak głośno, że aż musiał się przyciskać do szyby, żeby nikt nie usłyszał. Patrzył, jak eleganckie rodziny jedzą rosół, kroją świeży chleb, a kelnerzy roznoszą parujące talerze. Zacisnął pięści. Wiedział, że jeśli nie spróbuje, to on i jego siostra znów pójdą spać głodni. Zebrał więc całą odwagę, otworzył drzwi i wszedł do środka. Zapach natychmiast uderzył go w twarz. Ciepły, intensywny, aż zakręciło mu się w głowie. Zatrzymał się niepewnie w wejściu, jakby nie wiedział, czy ma prawo tu być. Wokół rozległy się głosy rozmów, śmiechy, stukot sztućców. Ej, chłopcze, zgubiłeś się? Spytał kelner w białej koszuli, patrząc na niego z góry. Proszę pana. Głos chłopca był cichy, drżący. Czy mógłby mi pan dać kromkę chleba? Tylko kawałek. W restauracji zapadła nagła cisza. Najbliższe stoliki odwróciły głowy. Elegancko ubrany mężczyzna w garniturze, siedzący z grupą znajomych, roześmiał się głośno. Słyszeliście? Zawołał, wskazując na chłopca. Przyszedł i żebrze o chleb. Może jeszcze kawioru mu przynieść. Przy jego stole rozległ się śmiech. Kobieta w perłowym naszyjniku zasłoniła usta dłonią, udając zdziwienie. W takich miejscach nie rozdaje się jedzenia, rzuciła chłodno. Idź do schroniska, dzieciaku. Chłopiec poczuł, jak policzki płoną mu ze wstydu. Spuścił głowę, cofając się krok po kroku. Kelner skinął mu, by wyszedł. Nie możesz tu stać. Klienci się niepokoją. W drzwiach obejrzał się jeszcze raz na stoły pełne jedzenia. Oczy miał zaszklone, ale starał się nie płakać. Wtedy usłyszał za sobą cichy, lecz stanowczy głos. Zaczekaj. Zatrzymał się i spojrzał niepewnie. Przy stoliku w rogu siedziała kobieta, której dotąd nikt nie zauważył. Miała elegancki, ale skromny płaszcz, włosy upięte w prosty kok i spojrzenie pełne ciepła. Odsunęła krzesło obok siebie. Chodź tutaj, usiądź. Kelner spojrzał na nią zaskoczony. Proszę pani, to nie jest klient. Teraz jest, przerwała mu spokojnie. Proszę przynieść dla niego talerz gorącej zupy i świeży chleb. Śmiech z sąsiedniego stolika zamarł, a chłopiec poczuł, jakby nagle cały świat patrzył tylko na niego.
Stał zawstydzony, nie wiedząc, czy zrobić krok. Kobieta uśmiechnęła się delikatnie i skinęła głową. Nie bój się. Tutaj nikt cię nie skrzywdzi. I wtedy, po raz pierwszy od wielu dni, w oczach chłopca pojawiła się iskierka nadziei. Chłopiec przez chwilę wahał się, stojąc w progu, jakby wciąż nie wierzył, że ktoś naprawdę chce go zaprosić. W jego oczach odbijały się świece ze stołów i ciepły uśmiech kobiety, która wyciągnęła rękę w jego stronę. Zrobił powolny krok, a potem następny, aż wreszcie usiadł ostrożnie na krześle przy jej stoliku. Kelner uniósł brwi, ale skinął głową i odszedł, by złożyć zamówienie. W sali znów rozległ się szmer rozmów, lecz niektórzy goście nadal rzucali ukradkowe spojrzenia. Jedni z pogardą, inni z ciekawością. Jak masz na imię? Zapytała kobieta łagodnie, nachylając się nad stołem. Kuba, odpowiedział cicho, bawiąc się zapięciem od swojej starej kurtki. Ja tylko chciałem kromkę chleba. Wiem, uśmiechnęła się ciepło, ale dziś dostaniesz coś więcej niż kromkę. W tej chwili kelner wrócił, niosąc parujący talerz rosołu i koszyk z pieczywem. Zapach świeżego chleba i gorącej zupy sprawił, że Kubie aż zakręciło się w głowie. Spojrzał niepewnie na kobietę. To naprawdę dla mnie? Tak, skinęła głową. Jedz, ile chcesz. Chłopiec od razu chwycił kromkę chleba i wgryzł się w nią łapczywie, a potem szybko spuścił wzrok, jakby bał się, że ktoś go skarci. Kobieta jednak tylko obserwowała go spokojnie, z mieszanką wzruszenia i smutku. Nie musisz się spieszyć, powiedziała. Jedzenie ci nie ucieknie. Kuba kiwnął głową, ale dłonie nadal mu drżały. Łyżka uderzała lekko o talerz, kiedy pochłaniał kolejne łyki gorącego rosołu. Zupa była dla niego jak cud. Ciepło spływało do żołądka, rozgrzewając każdy zakątek jego wychudzonego ciała. Po kilku minutach odsunął talerz i spojrzał na koszyk z pieczywem. Wziął kolejną kromkę, lecz zamiast ją zjeść, wsunął ją do kieszeni kurtki. Kobieta zauważyła to, ale nie odezwała się od razu. Dopiero po chwili spytała delikatnie: dlaczego chowasz chleb? Chłopiec spuścił głowę. To dla mojej siostry. Ona nie jadła od wczoraj. Słowa te zawisły w powietrzu ciężarem, którego nie dało się zignorować. Kobieta poczuła, jak ściska ją w gardle. Nagle cała ta scena, elegancka restauracja, bogaci ludzie, śmiechy z poprzedniej chwili, Nabrała innego znaczenia. Ile ona ma lat? Zapytała spokojnie. 7, odparł Kuba, wciąż bawiąc się kieszenią kurtki. Ja czasem coś znajdę, czasem ktoś da, ale dziś, dziś nie mieliśmy nic. Kobieta odsunęła koszyk bliżej niego. Weź więcej, zabierz jej tyle, ile potrzebuje. Kuba spojrzał na nią z wdzięcznością tak wielką, że aż zaszkliły mu się oczy. Dziękuję, proszę pani. Nie wiedział, że ta kolacja była dopiero początkiem rozmowy, która miała zmienić wszystko. Nie tylko dla niego, ale też dla jego małej siostry. Kuba jadł powoli, jakby wciąż nie dowierzał, że nikt nie wyrwie mu talerza z rąk. Kobieta siedziała naprzeciwko i czekała cierpliwie, aż wreszcie uniósł wzrok z nad stołu. Gdzie mieszkasz, Kubo? Zapytała spokojnie. Chłopiec zawahał się, a potem wzruszył ramionami. W starym domu przy torach. Tam już nikt nie mieszka, tylko my z Hanią. Hanią? Podchwyciła. To twoja siostra, prawda? Kuba skinął głową. Jest mała, 7 lat. Zawsze się boi, kiedy muszę wyjść. Ale jak nie pójdę, to nie mamy nic do jedzenia. Kobieta poczuła, jak serce ściska się jej w piersi. Widziała przed sobą dziecko, które nie powinno dźwigać takiego ciężaru. A rodzice? Spytała ostrożnie. Chłopiec spuścił głowę. Mama umarła, była chora. Tato odszedł dawno, już nie wrócił. Głos mu zadrżał, ale szybko przełknął łzy. Została tylko Hania. Ja muszę się nią zająć. Słowa te padły jak kamienie, ciężkie i niewyobrażalne. Przy sąsiednich stolikach ludzie zaczęli szeptać między sobą, a ci, którzy wcześniej śmiali się z chłopca, teraz kryli wzrok w talerzach. Kobieta odsunęła swoje krzesło i uklękła obok Kuby, żeby być na jego wysokości. Posłuchaj mnie uważnie. Nie jesteś sam. Masz siostrę, a teraz masz też mnie. Chłopiec spojrzał na nią niepewnie, jakby bał się, że to tylko żart. Ale przecież pani mnie nie zna. To nie ma znaczenia, odpowiedziała stanowczo. Nie pozwolę, żebyście byli głodni i zostawieni sami sobie. Kelner, który stał niedaleko, podszedł i postawił na stole dodatkowy koszyk pieczywa oraz zapakowane jedzenie. To dla chłopca, mruknął, unikając jej wzroku. Na wynos. Kuba patrzył szeroko otwartymi oczami na torbę pełną chleba i owoców. Mogę to zabrać Hani? Spytał cicho, jakby wciąż nie wierzył, że nikt mu tego nie odbierze. Tak, odparła kobieta. Weź wszystko. Nagle do stolika podszedł ten sam elegancki mężczyzna, który wcześniej szydził.
Przepraszam, ale czy to nie przesada? Zapytał chłodno. W mieście jest wiele takich dzieci. Nie da się wszystkim pomagać. Kobieta spojrzała na niego ostrym wzrokiem. Może nie da się pomóc wszystkim, odpowiedziała głośno, ale dziś mogę pomóc jemu, a to wystarczy, by świat był odrobinę lepszy. W restauracji zapanowała cisza. Nawet najbogatsi goście odwrócili wzrok zawstydzeni. Kuba siedział wciąż nieruchomo, jakby próbował zapamiętać każdą sekundę tego wieczoru. Chodź, Kubo, powiedziała kobieta łagodniej, podnosząc się. Pokażesz mi, gdzie mieszkasz. Chcę poznać twoją siostrę. Chłopiec uniósł głowę, a w jego oczach pojawiło się coś, czego dawno nie czuł. Iskra nadziei. Spojrzał jeszcze raz na pełną torbę jedzenia i przycisnął ją do piersi, jak najcenniejszy skarb. Nie wiedział, że tego wieczoru nie tylko wróci do domu z chlebem i owocami. Nie wiedział, że los wreszcie postawił na jego drodze kogoś, kto naprawdę się o nich zatroszczy. Ulica była cicha, gdy wyszli z restauracji. Deszcz ustał, ale chodniki wciąż błyszczały od wody. Kuba szedł pierwszy, trzymając torbę z jedzeniem jak największy skarb. Kobieta szła obok. Kroki stawiała spokojnie, lecz w sercu czuła ciężar. Przecież dziecko nie powinno prowadzić dorosłego do miejsca, które nazywa domem. Po kilkunastu minutach zatrzymali się przy starym budynku niedaleko torów kolejowych. Okna były wybite, dach przeciekał, a drzwi trzymały się na zardzewiałym zawiasie. Kuba popchnął je ramieniem i wpuścił ją do środka. Haniu, zawołał. Mam coś dla ciebie. Z kąta wyszła drobna dziewczynka, zbyt szczupła, z oczami wielkimi i niepewnymi. Miała na sobie za dużą, znoszoną bluzę i bose stopy. Gdy zobaczyła brata, rzuciła mu się w ramiona. Kuba! Zawołała radośnie. Myślałam, że nie wrócisz. Kuba uśmiechnął się szeroko i wyjął z torby chleb. Zobacz, ile mamy! Dziewczynka zaklaskała w dłonie, a potem dopiero dostrzegła kobietę stojącą w drzwiach. Cofnęła się o krok, nieśmiała. To pani, która nam pomogła, wyjaśnił szybko Kuba. Dzięki niej mamy jedzenie. Kobieta uklękła, by znaleźć się na wysokości dziewczynki. Cześć, Haniu, powiedziała łagodnie. Nie bój się. Przyniosłam wam coś jeszcze. Wyjęła z torby jabłka i ciepłe bułki, które podała dzieciom. Hania najpierw spojrzała pytająco na brata, a gdy ten skinął głową, chwyciła owoc i zaczęła jeść, jakby to było największe święto. Kobieta rozejrzała się po wnętrzu.
Na podłodze leżały stare koce. W kącie mała świeczka wypalona do połowy. Na półce kilka pustych słoików. Nie było tu nic, co przypominałoby prawdziwy dom. Jak długo tu mieszkacie? Spytała cicho. Od kiedy mama... Jeden zaczął Kuba, ale urwał, jakby bał się wypowiedzieć całą prawdę. Kobieta poczuła, jak serce ściska jej się boleśnie. Nie mogła pozwolić, by te dzieci dalej żyły w takich warunkach. Posłuchajcie mnie, powiedziała stanowczo. Od dziś nie będziecie już głodni. Znajdę dla was bezpieczne miejsce. Pomogę wam, tak jak kiedyś ktoś pomógł mnie. Kuba patrzył na nią szeroko otwartymi oczami. Naprawdę? Spytał, jakby bał się, że to tylko sen. Naprawdę, odpowiedziała. Macie prawo do dzieciństwa, nie do walki o każdy dzień. Hania wtuliła się w ramię kobiety, a Kuba mocniej przycisnął do piersi torbę z jedzeniem. Wiedział, że ten wieczór zmienił wszystko. Już nie byli sami, już nie musieli walczyć tylko we dwoje. Za oknem przejechał pociąg, a w jego stukocie dzieci usłyszały coś, czego dawno nie znały. Obietnicę nowego początku.